No cześć, witam wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, robimy sobie szybki rozkład. Jak Cię postrzega? Jak Twoja osoba Cię postrzega? Ojejku, karty lecą, zostawiam tą kartę. Jak Cię postrzega? Jak Cię postrzega? Jak Twoja osoba Cię postrzega? Proszę o jasny przekaz. Jak Cię postrzega? Proszę o jasny przekaz. Dobrze, tu leci znowu karta. Skoro dzisiaj lecą, to słuchajcie, wybieramy te, które lecą. Jak Cię postrzega? Jak Cię postrzega? Jak Cię postrzega? Okej. Miałam trochę wskazówek, słuchajcie, na spodzie talii sobie zawsze patrzę, jaka karta zostaje, żeby było trochę wskazówek. No i mam te wskazówki, złapałam je. Słuchajcie, wasza osoba <laughs> postrzega was bardzo, bardzo wow. Jesteście dla swojej osoby bardzo pociągający. Ta osoba widzi was w ogóle no super seksowną osobę. Nie wiem, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą. Tu jest dużo jakby męskiej energii, więc przypuszczam, że wasza osoba to jest mężczyzna, czyli wypowiadam się chyba do pań dzisiaj. Słuchajcie dziewczyny, w takim razie dziewczyny, kobiety, panie, wasz mężczyzna postrzega was jako super, hiper, mega kobiecą kobietę. <laughs> No jest wielkie wow, zachwyt i wszystko co najpiękniejsze. I w ogóle wasz mężczyzna widzi w was osobę docelową. Jesteście docelową osobą swojego faceta, tego, który wzdycha do was, bądź też już w jakiś sposób wam swoje uczucia wyraził. Widzi w was osobę docelową, jakbyście były jego marzeniem, jego spełnieniem. Jakbyście były spełnieniem marzeń tego mężczyzny, ale może was też dzielić odległość. Czyli jest tutaj jakaś odległość, która was dzieli, bądź jeśli tej odległości nie ma, to jesteście dla tego mężczyzny po prostu partnerką docelową, spełnieniem marzeń. Jakby zatoczeniem koła w życiu tego mężczyzny jesteście wy. Jakby wracał do domu, wiecie? Troszeczkę tak, jakby wracał do domu. Trochę się zrobiło romantycznie, ale no mówię, tu jest bardzo dużo energii seksualnej. Ten wasz mężczyzna po prostu, no, wzbudzacie w nim dzikie instynkty, że tak powiem. Natomiast z jakiegoś powodu, być może tej energii męskiej jest tak dużo, Że ten mężczyzna troszeczkę nie wie, co się z nim dzieje i on zaczyna się w pewnym momencie bronić przed wami. Znaczy mówi sobie spokojnie, easy, easy, spokojnie, przemyśl, troszkę się wycofaj, wiecie, jest trochę energii wycofania u tego waszego mężczyzny, ale to jest dlatego, bo jest bardzo na was sfokusowany i być może troszkę się tego wystraszył i zaczyna w pewnym momencie wasz mężczyzna analizować, że co się ze mną dzieje, tak? Co się ze mną dzieje, nie poznaję siebie. Uspokój się trochę, weź głęboki oddech, dwa kroki w tył i przemyśl to, co do tej kobiety czujesz. Tak jakby on sobie tak mówi. Co do tej kobiety czujesz? Troszeczkę trochę zwariował na waszym <laughs> punkcie. Idzie wiosna i powiem wam, że tu jest dużo takiej energii przebudzenia, rozbudzenia na każdej płaszczyźnie, moje drogie panie. Ale ostatecznie to się, wiecie, wszystko kończy zwycięstwem, euforią. No ten wasz facet postrzega was jako gwiazdkę z nieba i w ogóle on uważa, że tutaj wszystko się uda. Jesteście jego wygraną. Dosłownie rozkład kończy się tym, że po tych chwilowych przemyśleniach ten mężczyzna dochodzi do wniosku, że jesteście jego gwiazdką z nieba. Nie wiem, do kogo ja to mówię, ale jest to super, hiper fajna, wiosenna energia, dosłownie wybudzenia, rozbudzenia, obudzenia. Nie wiem, co wy tam robicie, dziewczyny. No ale chyba będzie się działo, bo no tu są same buławy i tu są same, tu jest as, tu są buławy, tu jest zwycięstwo. Także no nic więcej nie mówię. <laughs> Prosiłam o czytelny rozkład i go dostałam. Mega czytelny rozkład. Także tak Was widzi Wasz partner. A jest to, wydaje mi się, mężczyzna, ponieważ tu jest męska energia, więc ja to mówię do pań o Waszym mężczyźnie. Tak Was postrzega ten mężczyzna, dziewczyny. Dzięki za wysłuchanie, za obejrzenie. Dzięki za wszelkie komentarze, subskrypcje, lajki. Mam nadzieję, że poprawiłam Wam trochę humor, że do kogoś ten przekaz trafił. I tak, trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa!